Cześć, mam na imię Krzysiek, mam czterdzieści lat, jestem skinheadem, ale nie jestem faszystą ani rasistą. Bo klimat Sharp, Sharp Skins nie ma nic wspólnego ze swastyką, ani z rasizmem. Bo sharpy, pierwsi skinheadzi wychowali się w Anglii. To wszystko, no idziemy, idziemy. To wszystko zaczęło się na zagajnik.
Już, już, idziemy.
No i śpieszy. To wszystko zaczęło się od, od Rude Boy. Cały klimat wychował się na Jamajce od czarnych murzynów, a później na, na białych. No i, i to jest tak, to, to ja powiem całą historię, bo to jest ważne. Ja jestem na tym osiedlu ostatnim jedynym skinheadem, mam czterdzieści lat i tak, interesuje mnie tak. Muzyka ska, oi, punk rock, no i oprócz tego piłka nożna, futbol, lubię piłkę nożną, taniec pogo, oczywiście tak. A chciałem dodać do tego, że są czarni skinheadzi, murzyni, bo to oni wymyślili cały ten klimat skinowski i wszystko powstało od Rude Boy z Jamajki. To się wszystko wychowało na Jamajce i w Londynie. No i tak. Więc opowiadam. <laughs> Zaraz filmowy <laughs> pijaka, nie? Tak? <laughs> Zabawny. Na czym skończyliśmy? A, a, no. <laughs> Żeby było wesoło, nie?
To co, tyle?
Nie, nie. Nie, no nie po co w czasie, musisz na nowo.
Dobra, już koniec nagrywania.
A postawa prawdziwego skinheada, który szanuje się. Koszulka Fred Perry z taką gałązką. Buty doktora Martensa. Koniecznie na drabinkę szyrowane, białe sznuróweczki lub kolorowe. Muzyka ska, ten klimat jest zajebisty, wszystkim polecam. I, i w ogóle subkulturę, poglądy nie ma nic wspólnego z rasizmem, z faszyzmem, nacjonalizmem. Idziemy na żeganie. No prowadź!
Już.
To teraz, to teraz się skończyło?
Nie, nie, jest.
Poczekaj, to teraz muzyczkę, to teraz muzyczkę, muzyczkę.
To, to ci w montażu wklej, Krzychu.
Ale muzyczkę do tego zrobić.
Ja chcę teraz zademonstrować swoją prywatną muzykę, jakiej ja słucham, żeby inni wiedzieli, co, co, co to jest za klimat, co, co to jest w ogóle, bo się nie znają na tej muzyce. Kurde, je... weź włącz muzyczkę u mnie. Antyholokaust. Szukaj antyholokausta.
Ja nie umiem tego obsługiwać.
Zrób pauzę.
Dobra.
To jest muzyka ska. To jest, to jest muzyka o tej muzyce, co właśnie mówiłem. Eee, no to chłopak, weź kamerę mnie, napiszę, żeby wszystko było widać. I nie... Tak. Żeby było porozumienie, po, porównanie. United Punk and Skins to jest hasło takie stare, że połączenie punków i skinheadów. Żeby punki i skinheadzi żyli w zgodzie, nie, nie bez tolerancji, żeby zapanowała tolerancja, żeby powstał pokój na cały świat. No i tak, no jak to, jak to takie określenie, no swastyka powieszona, no prawidłowo, no. Czyli przeciwko zbrodniom hitlerowskim. No tak, no, no, miejsce, cała ściana nawet zakomurowana. Jak, jak to widać, no. No chciałem, no z tym trochę tak ten, ale all kids gonna hardcore, hardcore, no tam <laughs> jeszcze widać, nie? Jak tam jest tam te transparenty. <laughs> No i to jest nasze osiedle, no, centrum, Grajewo, no, City, na Mazurki na Podlasiu, no, tak, tak jest takie określenie, że nie ma tego się, nie, nie każdy potrafi to zrozumieć.
No, tak.
Jest na, na, na świecie nietolerancja między subkulturami, są punkowcy, są skinheadzi, są metalowcy, są różne klimaty, a ty się skały modlić. No i tak to, tak to jest. I każdy może się połapać, o co, o co chodzi w tych subkulturach właśnie, bo ja, ja kiedyś byłem punkowcem w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych, początku lat dwutysięcznych byłem punkowcem, a potem y, zacząłem troszkę hip-hop posłuchać, no i tak i wpadłem pomysł, żeby zostać skinheadem. Szarpowcem, raz szarp. I troszkę klimaty, oj, reggae, ska, no, troszkę szczypy punk rocka, no. Buty, ciężkie buty, kurde, tak jak widać. Nogawki podwinięte, no, białe sznuróweczki, flaga Anglii, jakieś o, autografy <laughs> na, na murach, kurde, no. Fred Perry, o, brille jakieś, <laughs> nosek połamany. <laughs> No i jakoś tak jest, no. Pokój światu, no. Chcę, żebyś zapanował na cały świat pokój. <laughs> I to wszystko, no. I koniec. <laughs> A ta szluga, ta. Tylko kamery, wszystko kamery.